Dobrze, Radek, to finał tej nietypowej w tym roku ligi MTB XC. Opowiedz właśnie o tym, jak będzie przebiegał, bo wiemy, że akurat przyszło nam zorganizować zawody w strefie czerwonej. Czy to ma jakiś wpływ na tę imprezę?
Tak, cały sezon 2020 jest nietypowy, ale udało się przeprowadzić 7 imprez na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. Dodam, że imprezy w Grudziądzu były realizowane w ramach Grudziądzkiej Inicjatywy Lokalnej i starty, udział zawodników był darmowy. Co do obostrzeń i co do czerwonej strefy, zmienia to nam na tyle, że musimy zastosować się do reżimów, jakie wprowadza nas ustawodawca. Jesteśmy wyposażeni w przyłbice oraz w maseczki. No i niestety musieliśmy zrezygnować z udziału kibiców na trasie zawodów. Także tylko obsługa oraz zawodnicy oraz ich trenerzy dzisiaj biorą udział w dzisiejszym finale w Grudziądzu podczas finału Północnej Ligi XC 7 w Grudziądzu.
To ilu tych zawodników startuje?
Na liście startowej mieliśmy na dzień dzisiejszy rano, jak sprawdzamy, około 130 zawodników. Z tym, że jeszcze część osób, mamy informację, że właśnie dojeżdża, jest na trasie, zapisują się, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Wszystkie poprzednie imprezy udało się przeprowadzić i dzisiaj rozumiem, że się wszystko rozstrzygnie, tak? Jeśli chodzi o tą rywalizację.
Z całego cyklu niestety wycofał się Gdańsk. No już na samym początku wiosną zostało to ustalone, podjęli decyzję, więc nie było możliwości już, że tak powiem, jak można było przeprowadzać zawody, upchania ich, tak w cudzysłowie, w jakiś termin, bo było naprawdę bardzo ciasno. Zresztą większość organizatorów sportowych teraz na koniec sezonu wykorzystuje to, co było zabronione w sezonie wiosennym. Udało się wszystko przeprowadzić, no i zawodnicy dzisiaj ścigają się w ostatnim etapie i dzisiaj będzie podsumowana klasyfikacja generalna sezonu 2020.
To właśnie o tym ostatnim etapie, bo to jest inny etap niż na początku roku.
Tak, w Grudziądzu zawsze staramy się otworzyć ligę oraz ją zamknąć i dlatego proponujemy dwie opcje trasy. Pierwsza trasa zawsze wiosną rozgrywa się na terenie osady Gród, natomiast jesienią chcemy otworzyć się tutaj na las garnizonowy, który ma bardzo duży potencjał, suchą fosę, elementy dzieła rogowego oraz Wisłę, no i Błonia Nadwiślańskie, które naprawdę tutaj są idealnym miejscem do przeprowadzenia tego typu imprezy.
To MTB chyba na tym etapie jeszcze bardziej będzie odczuwalne, tak mam wrażenie.
Po opadach, jakie miały miejsce w dniu wczorajszym oraz po przeszkodach i elementach technicznych, które zbudowaliśmy na trasie, no to będzie, można powiedzieć, prawdziwe MTB w Grudziądzu dzisiaj.
Zawodnicy wjeżdżają do jednej z fortyfikacji, tak?
Tak, trasa wiedzie elementem jednej z fortyfikacji. Przygotowaliśmy, wyczyściliśmy odcinek tunelu, on został odpowiednio doświetlony zniczami, że tak powiem, oraz jest umieszczony w nim specyficzny podkład muzyczny z epoki właśnie twierdzy Cytadeli, kiedy ona była budowana i powstawała.